Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Witam Was po dość dłuższej, po dłuższej przerwie, dłuższej, ale mi bardzo potrzebnej. E, witam Was z dużą dawką energii, siły i oczywiście z masą ciekawych książek. Na dzień dobry mam dużą dawkę poczucia humoru, a mianowicie chcę Wam opowiedzieć o książce Mój obciachowy tata wymiata internet. Książka z bardzo przewrotnym tytułem. E, zaczyna się raczej ze smutną historią, ponieważ e, tatę i chłopca opuszcza mama. E, w małżeństwie od jakiegoś czasu się nie układało i w końcu e, pod osłoną nocy mama opuszcza e, rodzinę. E, oczywiście skutki są tego dość, e, dość tragiczne. E, tata się załamuje, rzuca pracę. Mm, konsekwencją tego muszą sprzedać dom i przenoszą się na, na wieś, co było marzeniem od dłuższego czasu właśnie taty. I tam zaczyna się cała przygoda, ponieważ na tej wsi, takiej naprawdę wsi, wręcz bym powiedziała skansenie, chłopiec zamieszkał, bo taki dom wybrał tata dla nich. I tam mają ułożyć sobie nowe życie, ale zupełnie po nowemu, czyli bez wszelakich wygód technologicznych, wygód cywilizacyjnych. Mają żyć tak, jak po prostu kiedyś żyli ludzie. I tu jest, przepraszam, i, i na tym polega cała zabawa, ponieważ wyjmijcie nasze dzieci z wygodnych łóżek, z kranu, z łazienek, które są tak naprawdę kilka kroków zawsze od, od nas. No i każcie po prostu funkcjonować w taki dość spartański sposób. No, na początku może być to jakaś przygoda, potem może być trochę ciężej, zwłaszcza jeżeli pogoda nie dopisuje. Jest to naprawdę książka pełna poczucia humoru. Naprawdę zwroty akcji są niesamowite, a to, co jest najlepsze w tej książce, to chłopiec postanowił mamę ściągnąć z powrotem do domu. Był przekonany, że skoro się kłócili wiecznie o pieniądze, to problemem są pieniądze i on te pieniądze zarobi. A jak? Postanowił być najlepszym, jednym z najlepszych youtuberów. Jak mu idzie? To się dowiecie oczywiście z książki. Ale jak, jak ten tytuł sam, jak sam tytuł już wskazuje, gwiazdą internetu, gwiazdą YouTube'a staje się jego tata. W jaki sposób e, i dlaczego i jak to się stało i czy tata to odkrył? Dowiecie się oczywiście z książki. Ja Wam ją bardzo serdecznie polecam. Jest trochę grubsza, ale teraz są wakacje, macie więcej czasu, wszyscy mamy więcej czasu, więc czemu z tego nie skorzystać? Bawcie się dobrze. Mój obciachowy tata wymiata internet. Wydawnictwo Akapit Press.